Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj robimy wrap up, czyli podsumowanie moich czytelniczych zmagań z ostatnich 2 miesięcy, to jest z lutego i marca. Dlaczego z dwóch? Dlatego, że po prostu w tym czasie musiałem pisać drugi rozdział pracy licencjackiej i nie miałem aż tak dużo czasu na czytanie. Ta końcówka marca pozwoliła mi na troszkę więcej, dlatego że no, musiałem siedzieć w domu, więc te wyjścia chociażby na uczelnię znacznie pozwoliły mi po prostu zaoszczędzić bardzo dużo czasu, w związku z czym mamy tutaj całkiem sporo tych tytułów. No i tyle słowem wstępu, przejdźmy do samych książek. Pierwszą pozycją jest Andrzej Pilipiuk i Wieszać każdy może, czyli piąty tom cyklu przygód Jakuba Wędrowycza, po który sięgnąłem głównie ze względu na to, że potrzebowałem się pośmiać, ponieważ sięgałem po niego na początku lutego, końcówka stycznia, początek lutego, jak większość pewnie wie, jest to czas sesji, czas wielu stresów, prawda, czas wkuwania, jeśli się tego nie robiło przez cały semestr. No i tą pozycję razem z ostatnią pozycją styczniową, czyli Blaskiem Fantastycznym od Terry'ego Pratchetta wziąłem sobie, żeby odetchnąć po prostu. Jest to humor stosunkowo prosty, natomiast czegoś takiego właśnie potrzebowałem i w jakiś sposób on do mnie trafia. Jednocześnie jest tutaj pokazana troszkę taka, co prawda oczywiście zakrzywiona, podchmielona tym bimbrem wersja wsi, natomiast jest to jednak ta wieś, którą ja w jakiś tam sposób wewnętrznie w duszy romantyzuję i lubię po prostu o niej czytać. Lubię takie proste, swojskie życie, tutaj oczywiście zabarwiane troszkę elementami fantasy. Natomiast jeśli mam coś powiedzieć o tej konkretnej pozycji, no to możecie tutaj znaleźć chociażby prawdziwą wersję Baby Jagi, to znaczy babci Agnieszki dokładniej, i jej chatki z piernika, a także całkiem ciekawą historię nawiązującą do mitologii egipskiej. Więc dla mnie była to całkiem przyjemna lektura, odetchnąłem i mogłem sięgnąć po coś cięższego. I zdecydowałem się na Milana Kunderę i Nieznośną lekkość bytu. Ja wiem, że to może tutaj potwornie wyglądać, bo światło się odbija. Natomiast no, postanowiłem, że wezmę się za coś ambitniejszego i padło na Nieznośną lekkość bytu, która czekała na mnie od bardzo dawna.
Którą chciałem przeczytać tak naprawdę gdzieś od połowy liceum i w końcu się za nią zabrałem. Co ciekawe, czytałem ją na głos w całości mojej dziewczynie do snu. Ja wiem, że to nie jest może najlepsza książka do czytania do snu, natomiast nam czytało się ją bardzo przyjemnie i ta treść faktycznie do nas jakoś przemawiała, szczególnie że tam też główną rolę gra właśnie związek pomiędzy kobietą a mężczyzną, pomiędzy Tomaszem a Teresą, więc faktycznie w niektórych momentach widzieliśmy pewne analogie, dużo, dużo dyskusji ta książka wywołała, a przy okazji podszkoliłem trochę umiejętność płynnego czytania na głos, a to zawsze jakiś tam plus, prawda? Dalej postanowiłem pozostać nadal w tych takich ambitniejszych klimatach i zdecydowałem się na reportaż, konkretnie reportaż Joanny Gierczak-Onoszko, 27 śmierci Tobiego Obedy, który kupiłem za namową Karo i ma absolutnie cudowną okładkę, ale to nie jest ważne, bo treść jest mega ważna, najważniejsza i traktuje o pierwszych narodach, czyli rdzennych mieszkańcach Ameryki Północnej, których nie powinno się nazywać Indianami. Nie wiem, czy to wiecie, ale nie powinno się ich nazywać Indianami, Eskimosami i tak dalej. Oni siebie tak mogą nazywać. Natomiast my poprawnie politycznie powinniśmy na nich mówić pierwsze narody albo nazwami konkretnych plemion. I jest to naprawdę, naprawdę fascynująca lektura, która pokazuje szczególnie na przestrzeni ostatnich tutaj wydarzeń z zeszłego roku chociażby, czy sprzed 2 lat, tak głośno tutaj dotyczących Kościoła. Tutaj również Kościół katolicki jest zaangażowany i również jest ta raczej mroczna strona kleru pokazana, ponieważ mamy szkoły z internatem prowadzone właśnie przez duchownych i no nie dzieje się tam najlepiej, generalnie dzieje się tam potwornie, działo się w przeszłości. I opisane tutaj sytuacje dotyczą tak naprawdę Kanada pokutuje za nie do dzisiaj i wypłaca grube miliony odszkodowań ludziom za po prostu no, szkody, które wyrządziło to na ich psychice, na ich zdrowiu, na całym życiu tak naprawdę. To jest piętno, które się odcisnęło i pozostało na zawsze i jakby nie dotyczy tylko tych osób, które miały bezpośrednią styczność, które były w tych szkołach z internatem, ale również ich dzieci, ich rodziny, dlatego że ci ludzie po prostu no, Byli kompletnie wyrwani z rzeczywistości. Ich podejście było wyciągnięte ze szkoły, a to, co z tej szkoły wyciągali, no było po prostu w zasadzie bestialstwem, więc no, to jest naprawdę kawał dobrej literatury i jeśli macie okazję, to sięgnijcie, bo możecie się naprawdę dużo z tego reportażu dowiedzieć. Więc jak sami słyszeliście, wybrałem sobie no tematykę nie najlżejszą, coś co faktycznie jakoś tam wywarło na mnie duże wrażenie i z tych pełnych humoru książek przez troszkę bardziej filozoficznego Milana Kundery trafiłem na taką pozycję, którą faktycznie no, nie czytało mi się przyjemnie, a raczej no tak z pewnym wysiłkiem, więc znowu potrzebowałem odpoczynku po jej zakończeniu. Dlatego zdecydowałem się w końcu sięgnąć po trylogię Griszy, czyli Cień i Kość, Oblężenie i Nawałnicę, a także tom trzeci, czyli Zniszczenie i Odnowę. Wszystkie oczywiście autorstwa pani Leigh Bardugo. Jest to oczywiście również seria poprzedzająca Szóstkę Wron i Królestwo Kanciarzy. Co prawda nie jest bezpośrednio związana, jest oczywiście pewnym następstwem tych wydarzeń, dzieje się w tym samym świecie, natomiast tutaj nie ma takiej bezpośredniego związku, są inni bohaterowie i tak dalej. I chciałem po prostu poznać początki tego uniwersum, mimo że wiedziałem, że jednak no, poziom jest tutaj troszkę niższy z racji tego, że w zasadzie z tego co pamiętam był to debiut Cień i Kość, był to debiut pani Leigh Bardugo i to faktycznie widać, te postacie są bardziej jednowymiarowe i mam wrażenie, że w większości przypadków, szczególnie Darklinga i prawda, głównej bohaterki, autorka troszkę przekombinowała, chciała zrobić, za bardzo starała się zrobić z tych postaci postacie głębokie, takie, które no nie są właśnie jednowymiarowe, że one mają jakąś głębię, tylko że to widać jakby. A to widać, że ona się starała tutaj jakoś zaznaczyć czytelnikowi, że o, zobacz, on tutaj jest taki naruszony, on tutaj ma skruszoną psychikę, niby jest zły, ale jednak coś tam w sobie ma, wiele przeszedł, tak dalej. I wszystko by było spoko, gdyby to nie było tak wyeksponowane przez samą autorkę, gdzie dosłownie no, mieliśmy niektóre fragmenty zaznaczane, jak ciężko jest bohaterce. Ja tego nie za bardzo lubię. W książkach ja wolę po prostu no, wnioskować po tym, co czytam, Że no faktycznie miał ciężkie dzieciństwo, a nie mieć zaznaczane, że o, ten bohater ma ciężkie dzieciństwo w tym momencie, czytelniku, zauważ to. Więc no jakby było widoczne, że są to jej pierwsze powieści, natomiast no nie mogę powiedzieć, że bawiłem się źle, bo w jakimś tam stopniu mnie ta trylogia wciągnęła. Co ciekawe, Darkling, czyli niestety w tym tłumaczeniu Zmrocz, którego nie jestem w stanie przeboleć, wcale nie był moją ulubioną postacią, wcale nie zachwycałem się nad nim aż tak bardzo. Szczerze powiedziawszy, najciekawszą rzeczą, jeśli chodzi o Darklinga, było to opowiadanie dołączone do trzeciego tomu, które nazywało się Demon w lesie. A ono wyjątkowo jakoś mnie tak zaciekawiło i mam wrażenie, że było po prostu lepiej napisane z racji tego, że chyba było później pisane. Tutaj nie mam pewności, jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Natomiast najciekawszą postacią dla mnie był tutaj Nikolaj, czyli książę, prawda? Książę Nikolaj, następca tronu Rawki. A ze względu na jego charakter, że on był właśnie chyba najlepiej stworzoną postacią, najlepiej napisaną postacią, najmniej jednorodną i taką najmniej na siłę. Faktycznie miał w sobie jakiś tam pazur, miał w sobie inteligencję, miał to dostojeństwo, prawda? I to mi się bardzo podobało. Niestety z tego, co słyszałem, pani Bardugo zepsuła to w Królu z bliznami. A więc no tutaj też mam duże wątpliwości, duże wahania, czy sięgać po tą pozycję, czy nie. Natomiast jeśli mam jakoś tak jednym słowem, jednym zdaniem podsumować całą trylogię Griszy, to uważam, że jest ciekawa, brakuje jej warsztatowo, natomiast całkiem przyjemnie się ją czyta i no, ostatecznie warto poznać tę historię, jeśli ten styl i warsztat nie jest dla was najważniejszy, a chcecie jakby troszkę poszerzyć sobie jakby waszą znajomość świata Griszów, uniwersum Griszów. Natomiast jedną rzecz chciałbym zaznaczyć, bo dużo ludzi wykłóca się o to, którą pozycję czytać najpierw, czy właśnie sięgać po chronologicznie najpierw po trylogię Griszów, dopiero potem po Królestwo Kanciarzy, czy można jednak czytać Królestwo Kanciarzy i Szóstkę Wron osobno, jako standalone w zasadzie. I ja jestem zdecydowanie za tą drugą stroną, to znaczy, że czytając Szóstkę Wron nie miałem żadnego poczucia, że mi czegoś brakuje tam, że jakby potrzebuję znać początek tej historii, to znaczy jakieś tam nawiązania, smaczki wyłapywać, nie, bo ta pozycja broni się sama i sama w sobie jest świetnym dziełem, zarówno Szóstka Wron, jak i Królestwo Kanciarzy, chociaż ja zdecydowanie wolę Szóstkę Wron niż jej kontynuację. Natomiast teraz, przeczytawszy początek, mam wrażenie, że równie dobrze możecie to czytać w takiej kolejności, że najpierw sięgacie po Szóstkę Wron, żeby po prostu nie zrazić się na przykład do słabego stylu pani Bardugo w pierwszych książkach, do słabego warsztatu może bardziej niż stylu i dopiero sięgać po trylogię Griszy, sobie czytać, żeby rozszerzać wiedzę o tym świecie. I ja szczerze powiedziawszy, dzięki temu, że przeczytałem ją jako drugą, mam teraz ochotę ponownie przeczytać Szóstkę Wron i Królestwo Kanciarzy, żeby zobaczyć, co teraz będzie, żeby to był dla mnie taki bardziej foreshadowing, że okej, czyli tutaj faktycznie było i ja teraz wiem, o co chodziło, bo poznałem tę historię, która się działa wcześniej. I myślę, że to też może być taki ciekawy zabieg, żeby zastosować w tym przypadku odwróconą chronologię. Co o tym sądzicie? Możecie oczywiście napisać w komentarzach. Tym sposobem docieramy do ostatniej pozycji, jaką udało mi się przeczytać w marcu, a jest nią William Shakespeare, jego Wieczór Trzech Króli, a także Burza, dwie komedie w takim wydaniu, prawda, w jednym tomie, które pozyskałem, z tego co pamiętam, na zeszłorocznych warszawskich targach książki i muszę powiedzieć, że naprawdę miło było wrócić do Szekspira, bo oczywiście miałem z nim styczność w szkole przy okazji Romeo i Julii czy innych jego tekstów, natomiast czytając teraz zarówno Wieczór Trzech Króli, jak i Burzę, jakoś tak poczułem takie uczucie jak powrót do domu, że to jest coś, co znam, taki fragment mojej przeszłości i że ten styl jego jakoś do mnie przemawia, rezonuje z duszą, bawi mnie i jednocześnie to, co jest podszyte pod tymi wersami, to, co jest ukryte, niewidoczne, również jakoś tam do mnie trafia. Więc była to dla mnie naprawdę przyjemna lektura, szczególnie, że w Burzy znajduje się mój ulubiony cytat i ja w końcu chciałem zrozumieć, skąd on jest, w jakim kontekście może bardziej został użyty. Troszkę się rozczarowałem, dlatego że ten kontekst nie jest tak podniosły, jak się spodziewałem, natomiast ten cytat to jest: piekło jest puste, a wszystkie diabły są tutaj. Czy tam i wszystkie diabły są tutaj. I jest to po prostu cytat, który znam od bardzo, bardzo dawna i który jakoś tak dziwacznie się przewija cały czas przez moje życie, że cały czas na niego gdzieś napotykam, a to w piosence Taco Fide, a to w innych tekstach kultury, a to w jakichś grach, tak dalej, więc jakoś jest i postać Kalibana też jest bardzo często wykorzystywana. Więc tutaj te nawiązania miło w końcu kojarzyć, w końcu poznać ich pochodzenie, poznać oryginał, czyli Burzę.
Tym sposobem dochodzimy również do końca. Ja obecnie czytam tajemną historię Donny Tartt, w którą wciągam się niesamowicie i muszę powiedzieć, że z pewnością jest to jedna z lepszych, jeśli nie jedna z najlepszych książek, jakie czytałem w swoim życiu. Sposób, w jaki budowana jest cała ta opowieść, jest naprawdę fascynujący i ja się nie dziwię, że jakby po przeczytaniu tego można stać się jeszcze większym literackim snobem, bo to naprawdę jest fascynująca historia i jeszcze chyba nigdy nie podnieciłem się tak, czytając po prostu fragment o deklinacji, jak to było w tej książce, więc naprawdę no jest to kawał dobrej literatury i jeśli macie okazję, to ja już, mając jeszcze 200 stron do końca, mogę z czystym sercem polecić tę pozycję. Wiem, że się nie zawiedziecie. No i czytajcie po prostu. Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że was nie znudziłem, mam nadzieję, że się ten materiał wam podobał. Komentujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia niedługo. Cześć.